Uprzejmie.
Kolejne sprawy poruszane przez pana radnego Janika to kwestia ulicy Żelaznej i tam magazynowanych odpadów, a konkretniej panu chodziło o ewentualny rok tej decyzji, tak, którą tutaj przytoczył pan prezydent Karzewnik.
Było zgłoszone przez Radę Osiedla również właśnie Armii Krajowej, panie prezydencie, dokładnie, żeby pan, bo pan tam się powołuje na to, to są stare dokumenty jeszcze.
Postępowania, nie decyzji. Poczekamy. Poczekamy.
Jeżeli się nie mylę, to nawet tam bym powiedział, że trochę wcześniej niż ten. Ale postępowanie, mówimy o postępowaniu policji, prokuratury z 2017 roku, o którym pan wspominał. To wspomina pan o dokumentach, które były 7 lat temu. A mówimy teraz o realnej sytuacji, panie prezydencie. Ale niech pan nie wprowadza radnych w błąd, bo pan celowym działaniem wprowadza radnych w błąd, jakby mani pan tutaj sytuację, bo pan mówi o jakichś dokumentach sprzed 7 lat, a mamy sytuację teraz realną. Panie prezydencie, to z bieżących dokumentów niech pan informuje radnych.
Naprawdę tu urzędnicy czekają, żeby pójść do pracy. Niech pan im pozwoli zakończyć tę dyskusję, która do niczego.
Ale to, panie prezydencie, to pan jest ich pracodawcą, nie ja, przepraszam bardzo.
Tak, dokładnie. Dlatego pan pewnie nie zależy panu, żeby to można siedzieć godzinami i słuchać.
Ale to pan jest pracodawcą, panie prezydencie, a pan jest od tego, żeby rada pana rozliczała i od tego, żeby pan udzielał informacji.
Szanowni Państwo, kolejny z punktów
Nie,
Bo rada jest od kontrolowania prezydenta, a nie odwrotnie.
poruszanych przez pana radnego to kwestia OSI.
Tylko u was jest troszeczkę inaczej.